Siemano guys, z tej strony VyKU, tak jak mówiłem parę odcinków temu miało być losowanie na itemki, ale w tym losowaniu wzięło bardzo mało osób udział, więc stwierdziłem, że po prostu zrobiłem sobie dwie skrzyneczki i będą w miarę równe szanse, bo tak, pierwsza skrzyneczka to kordy są już podane na filmiku, będziecie widzieć je, a druga myślę, że na 10 łapek będą podane drugie kordy, no żeby po prostu ta pierwsza osoba, która dorwie pierwszą skrzynkę, żeby nie poleciała od razu na drugą i żeby były w miarę wyrównane szanse, tak mi się wydaje. No i w sumie to kończymy edycję tutaj, więc dzięki bardzo za edycję. No i do zobaczenia na następnych filmach. Także pozdro guys, yo! A i oczywiście możecie napisać w komentarzu, komu się udało dorwać itemki. Pozdro.